Mamy oficjalną informację z ministerstwa, a więc cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Tu jak zawsze Emil Lipski i dziś e, bardzo szybki film o tym, jak odbędą się e, egzaminy i obrony prac licencjackich i magisterskich. Moi drodzy, ja wiem, że na tym kanale jest również bardzo dużo studentów, więc e, no jak się odbędą, właśnie minister Gowin powiedział, że będzie rekomendował rektorom rozwiązanie egzaminów online w sesji. Więc e, to była rewolucja, nowość w ogóle w polskiej edukacji. No, zawsze sobie tutaj mówimy o edukacji, o systemie, o nauce. Nie wiem, jak miałoby to wyglądać. Gdzie kolokwia, gdzie egzaminy, albo sesja na przykład studentów medycyny lub e, muzyki. No, nie wiem, jakby to miało wyglądać. Zapraszam do dyskusji w komentarzach, e, bo jestem ciekawy waszym zdaniem. Nawet jeżeli nie jesteś już studentem, albo jeszcze nie byłeś, nie byłaś studentem, to jestem ciekawy waszych wypowiedzi. Pada pytanie, ne, co również z. E, mm... Obronami prac licencjackich, magisterskich Otóż one również będą mogły się odbyć online Nie wiem jak to ma wyglądać Ktoś na kamerce będzie bronił em, swojej pracy I odpowiadał z niej W sumie da się to zrobić No, no jeżeli mamy taką sytuację jak, jaką mamy No to takie środki pewnie będzie trzeba zastosować Napiszcie co sądzicie o tym Czekam na dyskusję w komentarzach Będę się udzielał w miarę możliwości I, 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 i czasu również w nie No i pytanie co z maturami i egzaminem ósmoglasisty Czekamy, będę wam dawał znać Miłego dnia, trzymajcie się i zostańcie w domu. Cześć!